Nie waż się!
Kurwa, no idź on i...
Proszę, nie rób mi tego!
Skurwysyn. A.
Shani?
Geralt?
Co ty tu robisz?
Jezusku Przenajświętszy.
Próbuję uratować mu życie. Pomóż mi!
Wstawaj!
Szabla! Kurwa, to jest kompletny amator. Lecimy. Co jest, kurwa? Będę go robił dwie godziny, to będę go robił i zrobię. I tak nie mam nic lepszego do roboty. Skupię się, nie będę narzekał, tylko się skupię w chuj i tyle. Nie ma co, albo dobrze streama, albo nie. No. Póki co nie. Żeby było zabawnie, prawy przycisk myszy mi przestaje działać w klawiaturze. W końcu i nareszcie. Zginął wariat. Co? O kurwa, pojeb. Dziękuję Shinpansi ślicznie za subskrypcję. O cholera, co jest? Co jest? Easy club, ale...
Idźże mi stąd, niecnoto! Wiesz, co by ci zrobił Witold, jakby coś takiego zobaczył?
Rozprułby cię.
Wiem. Witold?
O mnie mowa!
Mój brat. Zdarzało mu się śmierdzieć jak trzydniowe onuce, ale jego wierzchowce zawsze wyglądały, jakby szły na paradę. Ech, nikt się nie umiał zabawić tak jak Witold. Niestety ostatnio bawi się jakby mniej. Dlatego odnajdziesz go i sprawisz, żeby wyhulał się za wszystkie czasy.
Ech, jak romantycznie.
No.
Spierdalaj.
Zobaczymy, jak coś to przegram, chuj tam. To... Zajebiste karty. Tylko nie ma pogód żadnych. A mam ulewny deszcz. Dobra tam, kurwa chuj.
Przegrałeś, Wiedźmin!
Kurwa!
Dawaj to, co postawiłeś, czyli wszystko!
Myślałem... Ja pierdolę.
Wiecie, może się jakoś dogadamy.
Myślałem, że mi kancelnie po prostu wybór kart.
Nie wykręcaj się!
Złapię cię, chodź tu, kurwa. Szybsza. Chyba normalną drogą, jak już mam ten klucz. Nie muszę wychodzić. Albo tam, chuj. Lecimy.
Ja nigdy nie oszukuję.
Pomóż Olgierdowi, nie wtrącaj się. Kurwa! Pomóż Olgierdowi, nie wtrącaj się. Chuj! Nie.
Dokonało się. Twoja dusza należy do mnie.
Zone-shotowałby mnie.
No i po wszystkim.
No, wziąłem jego stronę.
Musimy się jeszcze kiedyś spotkać. Interesy z tobą to przyjemność.
Jakbym mógł wsadzić palce w dziury Jezusa, to bym wsadził.
Jaśnie oświecona przybyła na błonia turniejowe i będzie oglądać walkę na arenie.
Póki co.
Jeśli się pośpieszymy, zdążysz z nią porozmawiać, zanim zacznie się spektakl.
W sensie w dziury, w sensie, kurwa, po przebiciu.
Prowadź.
Jedna łapa, druga łapa i na nogach, no.
Uwaga! Skoro ty tak, to ja tak.
Kurwa jebana.
Nie ma litości, połam cię tej kurwy kości.
<laughs> Prawo ulicy mówi jasno. To na... Dobra.
Przecież jesteś moim człowiekiem, muszę cię mieć na oku. Być tam, zawsze tam, gdzie ty.
O, pioseneczka.
Ciekawe, że na wezwanie potrafisz przepłynąć ocean, a zwykły płotek może cię powstrzymać.
Tak!
Wytłumaczysz mi to.
Wytłumacz mi.
No, no cóż, każdy ma jakieś ograniczenia.
Ty, nie grałem jeden dzień, już zapominam, jak się walczy. Gwen?
O kurwa, uważaj, Geralt.
Płotka! To nie przystoi tak dumnemu koniowi. Koniu.
O matko, co to
Wal śmiało.
Kurwa siwy, ty się kurwa kultury naucz. Tu są jesteś, kurwa jebana.
Ty, to nie mój... Weź maskę, boś brzydki jak chuj. Co ty, stary? Wiesz, ile ludzi z czatu by dało, żeby wyglądać jak Geralt? Patrz na to, kolego. Co się teraz dzieje. Widzisz? O kurwa. Chyba nas zaprasza gdzieś.
Oczywiście, że tak. Transgresja w najczystszym...
Prowadzi do tych drzwi.
Żartujesz? Uwielbiałam ją. Moja młodsza siostrzyczka, taka piękna, taka słodka. Ale jak mnie wyrzucali z pałacu, nawet nie wyjrzała z okna.
Może nie wiedziała, może nie mogła.
<laughs> I nie mogła dać mi amnestii, jak już została księżną. Ha? Proszę cię.
Zdeptałeś calineczkę!
O kurwa!
A to była moja ulubiona bajka.
A dlaczego?
Jakieś gówno mi się do buta przyczepiło.
Bo nie była o księżniczce. Bajki o księżniczkach są nudne.
Ty, szczerze powiedziawszy, nie chciałem. Nie wiedziałem, że... O cię kurwa. Z czerwonym kapturkiem? O kurwa. Co ona pociągnęła za... <laughs> To jest... Kurwa. A teraz niech Geralt zdejmie bokserki. Ja. Ty kurwa.
Dettlaff, zostałeś oszukany.
Przyjacielu, proszę, wysłuchaj, co Geralt ma do powiedzenia.
Już rozumiem. Co? Siana i Rena to ta sama osoba? O kurwa, to tego to jeszcze nie pojąłem. O kurwa, ujebał mu łap. No nie rób tego, to twój znajomy, jakby nie patrzeć. Ty kurwo zdradziecka, to mnie oszczędzi... Dobra, teraz jak będzie okazja, to... To cię nie oszczędzę.
To jak będzie?
Wolniej.
Ironia losu.